To jest druga część naszych zmagań na Escape'ie Nocna Straż.
Tak.
Tak.
Um, w na, w, pomiędzy odcinkami dobudowaliśmy łóżko. Jedno, żeby się móc przespać, ale żeśmy się nie przespali.
No to się teraz prześpimy.
No, pokazując cały, cały czat, czyli nasze problemy związane z tym, co było przed nagrywaniem.
Jaki? Tak. No trudno. Już jakby...
Czemu ja latam? Coś się pieprzy. Czekaj, jeszcze raz może.
Czekaj, bo w ogóle się...
Ym, dobra, chyba raczej nie zginiemy, możemy iść dalej.
Dobra, idziemy dalej. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Mamy tam chyba
Tu są jakieś nagrania. I...
nagrania i złote jabłka, ale, ale chyba nagrań nie chcemy.
Ale... I złote jabłuszki.
Czekaj, ja sobie zobaczę.
Nie, nie, chyba nie bierzemy.
Ja mam dźwięki wyciszone, dam sobie może, nie wiem, na dziesięć. Niech będzie na dziesięć.
Zobaczę, co to jest, ale...
Żeby było w ogóle cokolwiek słychać. No playing.
Ale to... Dobra, zostają te nagrania. Idziemy dalej. Masz... Weź jabłuszka.
Nie wiem, nie słyszę, żeby grało. Dobra, nieważne.
Jedno trzeba zostawić.
Ale co?
Jabłuszko.
Czemu?
Żeby było porówno.
Aha, okej.
Tak.
Czyli kontynuujemy skakanie, to ja cię mogę już zepchnąć.
Dobra, to ja już idę. To ja już tu zostaję, znaczy się chciałem powiedzieć.
Znaczy nie, ty lecisz tam na dół, dobra, nieważne.
Idę tu, o. Nie no, zobaczymy. Przeskocz, ja spróbuję, no. Już bez przesady, prawda?
No, skacz.
Mam nadzieję. Dobra, skaczę. <laughs> Czekaj.
No dobra, idź, idź dalej. Aha, nie możesz, no to trudno.
E, nie mogę niestety. Ale od czego się ma? Od czego się ma administratora serwera?
Mhm.
No, jestem.
Tak. Dobra, idziemy dalej.
Ja nie jestem dobry w skakaniu.
Są płytki, naciskaj. Uwaga, może nie wiem, spróbujmy coś zrobić, żeby na nie nie wejść.
No. <laughs> Proponuję tak to zrobić.
W zasadzie może. Au. Ech. Aha, nie zauważyłem, że to nie ma lian. Dobra, okej.
Dobra. I się nic nie stało, na szczęście.
Okay. E... No, mnie trochę przy...
Pewnie się miało stać, ale się nie stało.
Coś mi przycina strasznie. Czekaj, video settings, fast. Aha, render distance. Damy na short. Nic nam... Przecież nam się... Nie musimy mieć jakiegoś super nie wiadomo jakiego.
No, no w sumie nie ma tutaj takiej potrzeby.
Um, wiesz, że czeka ci dalej skakanie?
Jak to?
No chodź tu skacz.
A po co, jak tu jest woda?
Leniwiec.
O, proszę. I do góry.
No, w tym samym czasie żeśmy też.
Czy jednak opłaca się też skakać?
No. Znaczy wiesz, można to było zrobić szybciej, można było to zrobić sp e, sprintem, no ale cóż, niestety. Ja nie mam jeszcze dostatecznych umiejętności, żeby sprint parkour wykonywać.
Widzę na dużo tabli-, widzę tabliczki. I dużo tabliczek.
E, ja czytam pierwszą linijkę, ty drugą.
Dobra, może być.
E, Dziennik nocnego strażnika, te, strażnika Terego. Przez pewien czas testowałem potwory na wieśniakach, ale wybiłem ostatnio wszystkich. Wreszcie będę miał z nimi spokój, hehe. Zaczynam jednak odczuwać, że ta magia wysysa ze... Czytaj.
Mnie. Życie. Zostało mi już mało sił, ale muszę zrobić coś, bym, by mnie zapamiętano. Uwolnię wszystkie potwory, a one zabiją całe królestwo. Super.
A, inteligentne.
<laughs> Czekaj, bo to...
Tak. <laughs> No, super.
Ta, przy...
Tak, przynajmniej nie musiałem marnować na...
Dobra, czytaj.
Możesz czytać. Ciebie sił. No dobra.
Na ciebie sił. Teraz czas na twoją armię. O, super. Nie będę.
Mm, trochę nie rozumiem, ale dobra. Nie musiał na nas marnować sił, ale nasz, na jakąś naszą armię.
No.
A gdzie ja miałem jakąś armię? E, tak, tak z, cieka z, e, z ciekawości, tak.
Nie wiem. A czekaj, tu jest coś jeszcze.
Bo zjadłem jabłko. Aha, bo ja mam teksturpaka, czekaj. Ja sobie zmienię na deflauta. Czemu mam jakieś żółte serduszka?
A nie wiem. Nie wiem. Czekaj. Zaraz ci powiem. O. Ty, to jest chyba to, ta nowość, co dostaje dwa serduszka więcej się ma.
Fajnie.
Wiesz? No fajnie.
Fajnie. Jak dotąd się z tym nie spotkałem, ale dobra. Ehm, no. Mam nadzieję, że wydostanę się <laughs> stąd tym tunelem.
Mam nadzieję... <laughs>
Dobra.
Dobra.
Nieważne.
Idziemy.
Nieważne, nieważne.
To idź pierwszy.
Czytaj.
Cholera, dziwnie się czuję. To chyba... To są chyba efekty tej magii. Jakiej magii?
A, kogo to obchodzi?
Dobra, idź pierwszy, bo widzę tu jakiś przycisk.
No dobra.
I obawiam się przycisków.
Dobra, jeden przycisk, drugi przycisk. Ej, portal. Czemu po portal?
Au.
Ej, what the fuck, what the fuck? What the... Dobra, nieważne. Żyję.
Portal, no pięknie, do netheru.
No.
Jak do...
No dobra.
No dobra, to nie jest nether.
Eee, prześpij, prześpij się, będzie ostro.
Nie da się spać. <laughs> Ale poczekaj. Ale i tak nie mam długiego łóżka.
You can sleep only at night. Dobra, idziemy dalej. Magiczny głos. Świnie! Ładnie? No, pójdzie. Dobra, może.
To są efekty tej magii. Nie jest dobrze.
Okej. Świnia.
No i co?
Nie wiem.
No i tu jest druga świnia pewnie.
No i ja mam ją popchnąć na to tu?
No zapewne.
Chyba tak.
Tak. Ale jak?
Właź tam ją pchaj.
No dobra. <laughs> Idź.
Nie mieczem!
No nie. Idź.
<laughs> Nie!
Idź. Idź. Idź.
Ała!
Idź. Idź.
Zostałem potraktowany jak świnia.
O.
Czyli uderzony. Ej! Twoja świnia uciekła.
Nie uciekła, tylko się...
To ja wychodzę. Ej, trzymaj ją tam.
Ej. <laughs>
Doprowadź nową, a ja tą zabiję, no.
Ale to jest... Popatrz, co się dzieje z tą świnią. No nie widzi...
To ja ją, ja ją popchnę, no.
No, <laughs>
Idź ty. Idź ty. Trzeba ją popychać ładnie.
no zobacz, popchniesz ją pięknie, a ona się wydostanie.
Nie umiesz przyć... pchać świni. E, ja nie wiem, gdzie ja się tego nauczyłem. Cholera, świnio.
No, czy ja wiem...
Możesz ją wziąć, możesz ją wziąć z drugiej strony łaskawie popchnąć, nie wiem. <laughs> Ale nie w tą stronę.
Au. Czekaj, czekaj. Odejdź, odejdź, poczekaj. O, o, o.
Biegnij, kurna. Ej, cholera.
No widzisz?
No,
No widzisz, no właśnie o to mi chodzi.
Ech.
Dobra.
Mam inny pomysł.
Idź ty tam, ja tu stoję. Ups, drzwi. Przeciąg. Wlazłeś tam?
Tak, i nasrałem świniami.
Ej, ale miałeś wejść w te drzwi.
No nie, to czekaj. No, czekaj.
Dobra, idziemy, idziemy.
No nie zdążę.
Ale te świnie to teraz automatyzują, więc... Więc poczekaj. O dobra, udało się. No, <laughs> udało się.
Dziękuję.
Dobra, idziemy.
Dzień dobry.
O, kolory. Eee, co żeś ty zrobił?
Fuck. Ja nic, ale całkiem ładnie stanąłem, bo akurat nic, akurat przeżyłem.
Ej, tam już szkielet, uważaj.
Gdzie?
Au, no tam. Co widzisz? Tutaj, po lewej.
A, widzę. O.
Jakbyś mógł tego zestrzel.
Proszę.
O, dziękuję. E, przy moim skakaniu pewnie zaraz umrę, ale to szczegół.
Skacz.
Ej, no!
<laughs>
Zdążę. Ha.
Ech. Ale to było piękne.
No nie powiedziałbym.
Eee,
A. Au. Au.
ile masz serduszek?
Au. Fully i to jedno.
Aha, okej. Okay. Tu jest przycisk, to pozwolę sobie go wcisnąć.
Dobra.
E, aha.
Coś się stało?
E, tu się otworzyło. Kliknij, proszę.
Dziękuję.
Kurczę, nie zdążyłem. Jeszcze raz.
Tepnij się.
No czekaj. Zdążę teraz. Aha, zdążyłem, widzisz.
No. <clears throat> Chodź przez ten tęczowy korytarz. Przycisk.
No dobra.
Znowu to samo. Dziękuję.
Dobra.
Tam są drzwi.
Tu są drzwi.
Tu są drzwi. E, nie!
Nie.
Nie, nie wrócę tam z powrotem.
Nie.
No bo to chyba to są te. No to w tamtą stronę.
No chyba tak. Tak, tu jest coś nowego.
Fuck! Tu są T N T.
I inne rzeczy.
E, sporo tych innych rzeczy tak.
I już nie mam miecza, super. Padł mi miecz, padł mi miecz.
E, ja nie mam strzał, spoko.
Ja mam osiem strzał.
Ktoś pomyślał. To daj strzały.
Ja wynoszę się. Bierz te strzały. Spierniczajcie, zombiaki głupie.
Dobra, jednego zabiłem, drugiego zabiłem i uciekam.
Nie mów, że to jest parkour.
No jest.
Ja pierniczę, co oni tak się uparli? To miał być S.
No widzisz, widzisz jaką ci mapę wybrałem? Cholera, na ostatnim spadłem, no. Co za chamstwo.
Czekaj, ja tu dobijam.
To ja, to ja idę.
Dobra, to ty idź.
Dobra, przeszedłem, dziękuję. Nie żyjesz już?
Gdzie mam teraz wejść?
No tu na dół. Woda.
No. To... No to po jakiej ja tam skakałem?
No bo tu są płotki, nie widać?
Nie. A, rzeczywiście, dobra. Już to nie widzę, bo poczekaj, muszę sobie jasność podkręcić, bo naprawdę nic nie widzę.
Boże. To ty masz... Czekaj, ja, ja mam bright. No dobra, nieważne.
O, teraz już widzę płotki.
Rzuć mi pan wodę. Znaczy, Boże, <laughs> strzały.
Ma pan.
Dzie- dziękuję.
Oświetlenie też mam jakieś zebrane.
E, dobra, to chyba koniec tych halucynacji. Widać, to kolejna... To kolejka poszukiwa... Czekaj, to widać... Widać, ta kolejka poruszali się górnicy, cholera. Po co tutaj były te mikstury? Fire resistance.
Biorę, o, miecz biorę też.
Wiesz, wiesz, wiesz.
I wagonik biorę jeden, albo dwa najlepiej.
E, to ja się, to ja się napiję Fire Resistance, bo może się przydać.
Ja też.
A drugie wezmę ze sobą, może też się przyda. E, siedem minut mi zostało Fire Resistance, dobra. Idziemy. A mógłby mnie pop- ktoś popchnąć?
Dobra. Tu masz przycisk.
Dziękuję. Ja nie widzę przycisków ze stone'a na stone'ie.
Super. Ale teraz mnie ktoś niech popchnie.
Wciśnij przycisk, dla mnie zadziałało.
Dobra, działa.
Wow, nether. Znaczy taka podróbka netheru. I płytki naciskowe, ja nie wejdę przez nie sam.
Czekaj, bo ja tam jadę.
No.
Zaraz cię potrącę. No, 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 nie w drugą stronę.
<laughs>
Wysiadaj, wysiadaj. Czemu on nie chce wysiadać? Ej, poczekaj, bo nie chcę wysiadać.
Jedź tam, jedź.
<laughs> Czekaj, serwer działać.
No sorry, no. Lewym shiftem się wysiada, człowieku, czytaj podręcznik.
Ej, nie mogę wysiąść. To lewym shiftem, od kiedy?
No, od tej wersji.
No dobra. Zapomniałem o tym. Dobra, idę tu.
Eee, dobra, jakie płytki naciskowe włączyłeś?
E, bardzo złe. Popatrz tu.
Fuck, ile tych mobów jest! Szybciej nie mogę uciekać. Ale fajnie się sprintuje po tych schodach. A więc...
No.
A więc stąd wydostały się te potwory.
O, o, jesteś. Idą tu. Idą tu, idą tu, idą tu.
What?
Idą tu. Nie widzisz?
E, musisz powstrzymać teraz mnie, nieważne czy przeżyję, nie mogę pozwolić, aby zaatakowały królestwo. sześć minut fire resistance, idziemy do lawy.
No dobra.
E, wiesz, że tam na dole jest piekło?
Tak.
A popatrz, wyjrzyj sobie przez lawę.
O, rzeczywiście.
Ja, ja w tej lawie zostanę.
Właśnie, one się wybiją.
Fuck, wrzuciłeś mnie tam!
Będzie się... To chodź do lawy.
Czuję się posuwany przez nie. Spadać, spadać ode mnie.
Bronię cię.
Dzięki.
Opa.
Yy, nie żyję, tepnij mnie. Tepaj.
Jak to tep...
Dzięki.
Ale jak to tepnij mnie, jak jestem w środku tego?
No to teraz. Dobra, teraz ja się tepnę.
Teraz. Teraz to się tepnij.
Yy,
Tylko poczekaj chwileczkę jeszcze, poczekaj, bo już wybiję, wybiję je.
Czekaj.
Fire resistance mam, mam się palę, rozumiesz?
No ja też, ale nie odbiera mi to życia.
No nie, ale to jest ciekawe.
Obym dobrze wpisał.
Źle wpisałeś.
Na pewno? Ale ja...
Tak, bo... Tak, bo właśnie jest masa potworów tutaj.
No ale ja przecież jeszcze niczego nie wpisałem.
To nie wpisuj na razie. Bo już się skończyły. Czekaj.
Eee... Dzień dobry.
Dobra, już, już możesz. Czyżbym ja cię zabił?
Tak.
<laughs> Aha, to byłeś ty.
Dzień dobry.
Dobra, weź sobie zbierz te przedmioty.
Cholera, ile tu jest rzeczy. No, ale ja nie mam miecza i nie miałem go od początku.
Ja nie będę tego... Chwileczkę.
Posuwają mnie jedne demony głupie.
Dobra. Zebrałeś wszystko?
No nie, nic, nic w zasadzie nie zebrałem jeszcze.
O, jesteś, ale jestem jak... <laughs> Popa...
Zabij tego szkieleta w końcu!
On tu jest jeszcze...
No nie wiem, laga miałem widocznie. E, buty.
Wyglądam jak jeż z tymi strzałami.
E, ja nie powiem, jak wyglądam, ale mam...
Ale tak samo wyglądasz.
Mam afro w, na głowie. E, trudno. Czekaj, ja sobie pozbieram strzały. Łuk, łuk mam? Mam.
Oddam ci strzały. Proszę.
Nie, ale...
siedemnaście strzałów.
Wiesz, powinno z nich sporo tych strzał wypaść, więc...
Tu są.
Gdzie?
No tu. Tu. Tu.
A, widzę. Dziękuję.
Teraz gdzie mamy iść?
E, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem strzał. Dobra, to ja mogę już grać. Um, nie wiem gdzie. Myślałem, że to tutaj i to wszystko. Chyba tam na górę.
A może to tu?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Cholera.
Myślisz? A może no.
Parkour po Soul Sandzie. No chyba tu, na pewno. Skacz.
O, skoczyłem, udało się. <laughs>
Pierwszy parkour, który przeszedłeś. Dzień dobry.
Tak.
E, what? No dobra, jesteśmy na jakichś schodach.
Widzę, że zombiaki odpuściły.
E, nie, chodzą tu, idą ku mnie. I mnie zepchną, tak swoją drogą.
To się tepnij.
No nie, jeszcze mnie zepchnęły, ale powiedziałem, że mnie mogą zepchnąć.
Aha.
W takim sensie. I czekaj, bo ja mam dwa serduszka tak w ogóle.
Ja mam rybkę.
Zostały nam trzy minuty. No dwie i pół.
O, to. Myślę, że to zakończymy.
Jakaś dźwignia. E, what the fuck? Tu była strzałka w tą stronę, a to się otworzyło tu. No dobra, nieważne. Tabliczki jakieś pospadały. Ja, ja nic nie mówię.
Dobra, <laughs> idziemy dalej.
Nie mam już sił, w dodatku zacząłem krwawić. Zaraz zemdleję, zamyka oczy. O, jak fajnie, nie żyję. O, znowu coś? Fuck! Tepnij.
Au. <laughs> Wpadłem tu.
No, i miałeś tu wpaść. Ja nie wpadłem. Pomyliłem się.
Zbierz się. Ja ci, ja ci oddam twoje wnętrzności.
Dziękuję, dzień dobry. Ej, Jezu. Ile można umrzeć razy? Wbrew pozorom całkiem dużo. Dobra. E, czarny sto trzy, jeden trzy dwanaście A K. E, Sebo?
O, the end.
D to nie widzę, ale end owszem.
No, end widzę, dobra, no trudno.
O nie.
Yy, D. Aha, tu jest D. Tu jest D.
Gdzie?
Na tabliczce.
O. No widzisz.
Dzięki za granie. Jeżeli ci się spodoba, to napisz na forum. Prawdopodobnie zrobimy drugą część. Jeszcze raz T H X X D mm, średnik, zamknąć nawias kwadratowy. Eee,
Fabułę napisałem ja, X F. A mechanizmy zrobił ja, X J.
a mechanizmy zrobiłem. Aha. No nieważne. To w takim razie to jest koniec. My się szybko pożegnamy, bo została nam minuta. I to w zasadzie tyle. Chyba.
Tak. No, w zasadzie chyba tak.
Wysadzamy? Chyba nie, nie ma sensu się bawić w to.
Chyba nie. <laughs> Ale to tylko to możemy.
A no to można by odpalić.
Bo się tak prosi.
Czekaj, to ja sobie zmienię game moda, bo zginę.
Dobra, to zgrypnij sobie. Się pospiesz.
Dobra. Zdążyłem.
Super. No.
No, pięknie.
I tak zakończymy chyba. Takim
Dobra, to, to takim oto wybuchem koniec, dziękujemy. Możemy jeszcze dać ten. Na, na F pięć i mów, możesz mówić.
Komentujcie, subs-, A, komentujcie, subskrybujcie. I chyba cześć. Prawda?
Eee, jeszcze jakieś łapki w górę i...
A, no tak, łapki w górę przydałaby się chociaż jedna.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, to chyba wszystko.
Tak, następny odcinek, znaczy odcinek, jakaś seria pewnie.
Może...
Bo co, jakaś mapka, nie wiem co.
No... Albo jakaś mapa, bo nam się pewnie nie złoży kolejna seria. Nie wiem.
No pewnie nie.
Ech, no ale przynajmniej coś tam się dzieje. Dobra.
No.
To cześć.
No to cześć.